Żeby nie zimno było brzozie. Brzozie, tak się mówi? Brzoza? Brzozie. O, ale śniegu dzisiaj. Wczoraj deszcz, w nocy śnieg. Tak żyjemy w Kazachstanie. No. O, tyle śniegu. Patrzcie. I taka oto pogoda na początku lutego dwa tysiące szesnastego roku. Wczoraj padał deszcz, w nocy śnieg i dzisiaj mamy bardzo dużo śniegu. Tak, na początku lutego minus piętnaście stopni dzisiaj i odczuwalny jest jak minus dwadzieścia jeden stopni, jeszcze wiatr jest do tego. Więc tak, tak trochę my już jesteśmy przyzwyczajeni, w porządku, tak. I pytaliście, dla-, dlaczego nie nagrywam filmiki, bo latem jest ciepło i coś lubimy, jest życie, a zimą, jak niedźwiedź śpi, to ja też tak <laughs> samo, tak trochę spałam, a teraz wiosna jest, no tak, koniec zimy i wiosny. Ja, ja, ja się obudziłam i czuję, chcę nagrywać dla was filmiki z Kazachstanu.